Można tak zrobić? Tak, dobra, muszę się uspokoić i kontynuować dekorowanie. Wow!
O!
Wow! O, wow!
Wow!
O, wow!
O!
Amelia, bardzo potrzebuję tych bombek. Wezmę je dla siebie. No, ale proszę!
Wika, daj to Amelii, dlaczego to bierzesz?
No, muszę dokończyć dekorowanie pokoju na święta. Inaczej nie będzie wyglądał świątecznie.
A może Amelia też chce udekorować swój pokój na święta?
Ona się nimi tylko bawi. Ja... Daj! Amelia! Mamo, powiedz jej! Daj! Daj! Proszę, Amelia, mogę to wziąć? Jestem twoją starszą siostrą. Ale Amelia...
Dziewczyny, a co to tutaj za kłótnie?
Amelia nie pozwala zabrać sobie bombek. Chcę udekorować swój pokój na święta, ale ona mi nie pozwala tego zabrać.
Amelka, może ona też chce udekorować swój pokój?
Nie wiem, ale naprawdę ich potrzebuję.
Tak, dziewczyny, nie kłóćmy się. Wymyśliłem dla was nowe wyzwanie.
Jak zawsze.
W swoim stylu.
Kto lepiej udekoruje swój pokój na święta, dostanie ode mnie niespodziankę.
No i to ja rozumiem.
Oczywiście, że udekoruję go lepiej. Amelia jest jeszcze mała.
Aby wyrównać szanse, zamiast Amelii to ja będę dekorować pokój. Będziemy to robić razem.
Ej!
Pomogę jej oczywiście.
Ale ona już ma tu choinkę.
W takim razie pozwolę ci najpierw wybrać dekorację, ale weźmiesz tylko tyle, ile będziesz w stanie unieść naraz, okej?
Dobra, to idę.
A potem będziemy wybierać po kolei. Dobra?
Okej.
Sprawiedliwe?
Sprawiedliwe. Okej, idę. Papa! Papa! Bye, bye!
Wika.
Co?
Potem z subskrybentami zdecydujemy, czyj pokój jest fajniejszy.
Bez problemu.
Tak, dziewczyny, tutaj macie wszystko, co zostało z dekorowania naszej głównej choinki. O, właśnie tej.
Tak.
Zabierasz ze sobą wszystko, co najładniejsze, tak?
Nie, dobra, to zostawię mamie.
Ale ona jest miła.
Zostawiam to tobie.
Dziękuję, dziękuję.
Zostawiła ci, zobacz.
Nie, bierzesz wszystko w swoje ręce. Już.
Jak to?
Nie możesz wziąć tego wszystkiego naraz.
A na razie... Okej, dobra, tylko to.
Chyba wszystko rzuci na jeden stos.
No dawaj, dawaj, chętnie zobaczę.
Ale ładna gwiazda.
Tak. A, jak to boli, strasznie kuje.
I tego nie będziesz nosić. No dalej, szybko, szybko.
Będę, aj.
Dawaj, pomogę ci, zawieszę ci tutaj na paluszek. O, proszę.
Dalej, dalej, pomóż mi, latarnia jest na moim małym palcu. Tak, tak, dawaj, dawaj, daj.
O!
O, to, jeszcze to, jeszcze to.
No, teraz nieś.
<laughs>
Okej, o. Okej, okej.
No piękna girlanda.
Uważaj, żeby nic nie zniszczyć.
No i poszła. Klasa. Amelia, twoja kolej na udekorowanie pokoju.
Wybierzmy sobie coś ładnego.
Wyobraźcie sobie, właśnie zdałam sobie sprawę, że nie wzięłam tej pięknej girlandy.
Czekaj teraz na swoją kolej. Tak, potrzebuję... Nie wiem, jest tu tyle różnych girland.
To tam były girlandy?
Wezmę... Trzeba było zobaczyć, co jest w torbach. Dobra, Amelia, pomóż. Choinkę też weźmiemy.
Jak to? Masz przecież tutaj drugą rękę, no jak to? Nawet pudełko może sobie ponieść.
Nie druga ręka, druga para. Tak, to weźmiemy. Tak, latarnia. Teraz, Amelia, pomożesz mi z latarnią. I pewnie potrzebuję jeszcze pudełka z bombkami, tak?
Nie rozumiem.
O wow.
Wow. Tak, to jak najbardziej. No, Amelia, weź latarnię. Weź latarnię i idziemy.
Weź latarnię.
Weź latarnię. Chwytaj. Chodź, chodź ze mną.
Czekaj, wzięłam choinkę, ale nie wzięłam żadnych dekoracji na choinkę.
Dobra robota. Dobra robota, chodźmy, chodźmy.
Pięknie.
Brawo!
No i co, Amelia? Będziesz miała piękny pokój, prawda? Super.
No to ja już pójdę ozdobić swój pokój. Powodzenia.
Dawaj.
Tak, choinkę postawimy tutaj. Amelia, zawiesimy bombki. Zobacz, jakie tu są ozdoby. <gasps> Jakie piękne ozdoby! No proszę. Wow. Powiesisz to tutaj? Tak. Dobrze. O tak. Opa. Świetnie.
Tak, na początek wezmę największą dekorację, czyli naszą choinkę. I pewnie umieszczę ją tutaj, tu. Ile choinek mam już w pokoju, to nie wiem. Nie wiem. Tak, zobacz, tato.
No tak. No dziewczyny, co tam u was?
U nas dobrze. Amelia, spójrz. <gasps> Powiesimy tę piękność. O, tutaj.
Pięknie.
Patrz, mamy taką choinkę.
Ło, a kto tam chrumka?
Oj, przestraszyłam się.
O wow.
Słoń ożył, Amelio. Słonik? Tak, słonik.
Śpi.
Tak, teraz musimy tutaj powiesić ozdoby. Tak, zawiniemy tutaj girlandę.
Tak.
Wyobraź sobie, <laughs> jeśli okaże się jeszcze piękniejszy niż Viki, co?
Jestem pewien, że tak będzie.
Zdenerwuję się.
Chociaż to samo mówię o jej pokoju.
<laughs> Jak jej tam idzie?
Nie powiem. Jak ci idzie?
A ja próbuję powiesić girlandę i już się skaleczyłam nawet tą girlandą.
Co? Uważaj, nie możesz się skaleczyć.
Tu. Pomożesz powiesić?
Pewnie, właśnie chciałem zaproponować.
Dawaj.
Tutaj? A może jakieś wielkie bombki?
Jakie?
Różowe. Masz, przyniosłem ci potajemnie.
Tato, a możemy to zrobić?
Co? Nie wiem.
Fajne.
Dobra, dawaj, póki mama nie widzi.
Dawaj, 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 dawaj. Tak. <clears throat> Pomóż mi je zawiesić, szybko.
Dobra.
Musimy je rozplątać.
Będę ci kibicować.
Dawaj.
Twój pokój będzie fajniejszy. Wow, super.
Tak, zgadzam się. Cóż, potrzebujemy
Aj, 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 aj. Ups.
pomocy.
<laughs>
Raz, dwa, trzy. Choinka się świeci!
Wow. Amelia, wow.
O, wow! No powiedz. Jest ładnie, tak?
<laughs> Chyba jeszcze nie.
Chodźmy jeszcze raz. <gasps> Wika!
Gdzie są girlandy? Gdzie są girlandy?
Girlandy? Nie wiem.
Amelia, pomóż szybko.
Gdzie to nosisz?
To moje.
<laughs> Swoją drogą to bardzo fajna rzecz. Wika, brawo za znalezienie.
Co to jest?
Wika, wiesz co wziąć?
Co?
Weź to, mówię ci. Pomagam ci. Te świecące rzeczy. Te drugie też. To naprawdę fajne rzeczy.
Amelia, dalej pomóż mi.
Zabrałaś wszystkie girlandy!
Jakie girlandy? Tam są.
Tam całe pudła girland.
Mamy całe mnóstwo girland.
Wow!
O tych girlandach mówisz?
Nie, to łańcuchy! Girlandy są w pudełkach.
Jak ślicznie.
Oj.
Ups.
Jakie to urocze! Bałwanek? O, jak słodko.
No i półka przydała się akurat na święta. Fajnie. Nie, za uchem. No albo tak. No w sumie.
Teraz to zakręcę.
Idę zobaczyć, co tam u Wiki.
Dawaj.
Słuchaj, to super fajna rzecz. Już z tym skończyłam i mam nadzieję, że to zadziała. No dalej. Tak? O, zostawmy to tak. Dziękuję, że pomogłeś mi to ozdobić. Gdyby nie ty, w moim pokoju nie byłoby teraz światła. Wyłączmy światło.
Czekaj, jeszcze za wcześnie.
A, zobacz, co tutaj powiesiłam.
Aha. Tak w ogóle, Wika, bardziej podoba mi się twój pokój. Kibicuję ci.
Tak?
Twój pokój będzie lepszy.
Spójrz, tu jest jeszcze jeden kawałek łańcucha, drugi kawałek łańcucha, a tu kolejna girlanda. Ona jest bardzo piękna. Na końcu filmu pokażemy wam, jak rozświetla się mój pokój.
Wika, zdradzę ci sekret. Zbierz jak najwięcej girland i lampek.
Tak?
Różne migające, świecące rzeczy. To najfajniejsze.
Bez problemu. Spójrz, jaka piękna jest choinka. Naprawdę podoba mi się mój pokój. Tak, dobra. Trzeba się uspokoić i kontynuować dekorowanie.
Mama, jak tam?
Super, udało mi się złapać sporo girland, więc zerknijcie. Tadam!
Wow, super.
Amelia, spójrz! Twój domek. Wyłączymy światło.
Ale ładnie.
Dobra, zgaśmy światło.
Myślę, że wasz pokój jest lepszy.
Tak, pewnie Wice mówisz to samo.
Nie.
Uuu, wow!
Wow, ale jest super.
Jak ślicznie!
Nie poddajemy się, Amelia.
Pięknie.
Działamy dalej.
Powiem wam jedną rzecz, co teraz zrobić.
Co?
Zaraz przyniosę, czekajcie.
Dawaj.
O, patrz, tutaj. Miecz świetlny.
A.
Postawcie go gdzieś.
Gdzie?
Może tam do środka.
Wewnątrz?
No, do środka. I odwróć go.
Gdzie?
Tak. O tak. Ło, pięknie.
O wow! Jak pięknie!
Cudownie.
Świetnie, co Amelia? Opa! Aj! Aj, oj, aj, oj. <laughs>
Wika. Ło, znalazłaś girlandę?
Znalazłam w pudełku.
Mama właśnie jej szukała.
A, to tutaj jest, ale nie mogę tego rozplątać, już jestem taka zmęczona tym rozplątywaniem.
To moja ulubiona girlanda.
Moja też.
Gdzie ją powiesisz?
Tutaj ułożę pod łóżkiem.
Ło, super pomysł. Wymyśliłem coś jeszcze.
Co?
Wiesz co zrobić?
Co?
Przyniosę ci fajną taśmę LED. Wrzucimy ją pod łóżko. Będziesz miała świecące łóżko.
O, dawaj!
O, kto przyszedł? Partyzantka!
Amelia!
Partyzantka przyszła.
Co? Wow! Tak?
Fajne.
Tak. Tylko nie mów mamie, jak tu jest pięknie, dobrze?
Tak, tylko nie mów mamie, okej? Nie powiesz, Amelia? Ami, nie powiesz mamie? Ami.
Mówi wow, cieszy się z tego, jak jest tu pięknie.
Amelia.
Tak, licz, licz dalej.
3.
Raz, dwa, dwa, trzy.
<laughs> Ami, Ami.
Dwa, trzy. O, właśnie myślę, żeby to tak było tutaj.
Jak tam kończysz już, czy jeszcze nie?
Nie, wygląda na to, że dopiero zaczynam. A co?
Pięknie to wygląda.
Tak?
Tak. Spójrzcie tylko na ten namiot. Wika.
A?
Ło, zgubiłem cię. Gdzie ty tam weszłaś?
Na drabinę?
Tylko bądź ostrożna, dobrze?
Aha.
Wieszasz girlandę?
Tak. Oj, już mi się kręci w głowie, nie mogę.
Pomogę ci, zejdź, zejdź.
Tak, dobra.
Albo trzymaj się sama.
To tutaj taśma nie jest potrzebna. Oczywiście jakoś tak niebezpiecznie to pokleiłam.
Bardzo podoba mi się twój pokój.
Nie słyszałeś, jak hałasowałam i szukałam tej drabiny?
Słyszałem i zastanawiałem się, co się dzieje.
Tak, dobra, spójrz.
Kończysz już, czy nie?
Nie. Spójrz, jak tutaj jest pięknie.
Wow.
I jeszcze łóżko.
Łóżko, o ja.
Bardzo chcę teraz włączyć tę girlandę. Swoją drogą też ją musiałam rozplątać. Coś mi w mózgu przeskoczyło i teraz mogę rozplątać wszystko, nawet to, co niemożliwe. Rozumiesz?
Wow.
Wow! Jeszcze to tutaj włączmy. Tak.
Co to jest?
O!
A, super.
Ta girlanda przyszła do mnie z AliExpress. A! Zobaczcie, co jeszcze znalazłam. Wydaje mi się, że na 100% wygram to wyzwanie. Swoją drogą, tato, to powinno być zardzewiałe, tak?
To takie coś w stylu vintage, co?
Kiedy kręciliśmy teledysk raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. W ogóle tam też były takie napisy i też były trochę zardzewiałe, więc myślę, że to taki styl vintage.
Vintage. Dobra, pokaż, co zrobiłaś.
Tak, jest super.
Wow.
Tak, po prostu zobaczcie mój pokój.
Wow.
A jeszcze...
Przesuń się, zobaczymy. Ekstra.
Zgadzam się. Zobaczcie, co tutaj właśnie przykleiłam. Spójrz.
A i pod stołem. <laughs> O, jaka sieć.
Tak, zgadza się. No dobra, niech tak będzie. Mogę rzucić okiem?
Chodź, chodź. Ale tylko jednym okiem.
Tak.
Czysto? Zobacz, co tam mają, czy mają coś fajniejszego.
Dlaczego szpiegujesz? Zamknij drzwi! Zamknij drzwi! Już! Wika, nie możesz!
No nie, nie można, to niesprawiedliwe.
O, wow.
<laughs> Spoko? I co, dziewczyny, udekorowałyście pokoje?
O tak.
Tak, ja już mam świąteczny nastrój i zostałam reniferem. Tak.
Ja widziałem oba pokoje. I moi widzowie pewnie też widzieli, ale może nie do końca.
Tak. Najpewniej. O.
Nie do końca, dlatego widzowie będą teraz oceniać wasze pokoje. Napiszcie w komentarzach, czyj pokój jest lepiej udekorowany na święta.
Super, od czyjego pokoju zaczynamy?
Od twojego.
W sensie Amelii.
Tak.
Tak, zacznijmy od najmłodszych, czyli od Amelii.
Bitwa! Pokój młodszej siostry kontra pokój starszej siostry.
Dobra, chodźmy. Dobra, dalej, idziemy, idziemy, idziemy.
Oto Ami.
No, wchodzimy.
Tu pokój Amelii.
Pokój. Kto wchodzi pierwszy?
Ja.
Dawaj.
Wiem, że tutaj byliście.
Dawaj, Wika, wchodzimy.
Wejdź, tak.
Idę.
Idziemy.
Idź.
Idziemy.
O, wow! Wow!
Tak, wow.
Uuu.
Teraz wydaje mi się, że ten pokój jest lepszy od mojego.
Tak myślisz?
Starałyśmy się.
Jest pięknie, jest absolutnie pięknie.
Moja skarpetka! Koleżanki i koledzy z klasy, którzy pamiętają tę skarpetkę od Viki Show, proszę pisać. Piszcie w komentarzach, proszę. O, wow!
Spójrz na tę półkę.
Jakie piękne! Och! Święty Mikołaj, któremu przykleiłam nogę. 3 lata temu.
Super.
Super! Niczego więcej tu nie ma?
Tutaj coś.
W końcu girlandy tworzą tu takie piękno.
Tak, jest naprawdę fajnie.
Oj, namiot świeci.
Świeci.
Wow!
Teraz swoimi rogami.
Zapomniałem włączyć? A nie, świeci.
Czekaj, widzisz, tu jest siatka.
<laughs>
Tak, to totalna bomba. No dobra, chodźmy do mojego pokoju.
Chodźmy.
Poprowadzę was.
Mamo, wejdź pierwsza.
O, wow!
To niesprawiedliwe!
Co?
Co?
To jest takie piękne, jestem przerażona po prostu. To niemożliwe.
Zgadzam się.
Elegancko.
Z tej lampy pochodzą także o te drzewa tu.
O wow!
Umieściłam go w rogu w ten sposób.
Bardzo pięknie. A dlaczego tego nie włączysz?
Baterie w tym nie działają.
O,
Tak, baterie się wyczerpały. Zobacz, jak szafka się świeci.
super.
Właściwie to zdecydowałam się przykleić tutaj girlandę.
Naprawdę?
Tak.
Może tata pomógł?
Nie. A tu jest jeszcze gwiazda.
Świetnie, masz tyle drobiazgów.
Oczywiście. No co, ziomki, mam nadzieję, że podobał wam się nasz film, ponieważ bardzo się starałyśmy. I pamiętajcie, aby napisać w komentarzach, czyj pokój wam się bardziej podobał. Moim zdaniem oba pokoje są bardzo piękne i wyglądają jak święta!
Prawda. 40 do 60, tak? 40 do 60, tak?
Co?
<laughs> Wygrałaś w 60%.
Aha. Aha, no cóż, w każdym razie żegnajcie wszyscy i do zobaczenia w nowym filmie!
<laughs> Pa, pa!